Jubileusz świętujemy dziś Kościoła Świętego Brata Ta Alberta. Wielkości wszyscy razem z Tobą, Panie, Ty zawsze jesteś obok. Kamień ten został błogosławiony Twoją łaską, Twoim światłem. Od lat w sercach wierze i modlitwie świętujemy, wzywając Twe imię. Dziękujemy za wszystko, co mamy. Błogosławiony Kościół i my przy nim. Jubileusz świętujemy dziś Kościoła Świętego Brata Ta Alberta. Wielkości wszyscy razem z Tobą, Panie, Ty zawsze jesteś obok. Czyste serca, czyste dusze mamy, Ty prowadź nas wciąż na nowo. Przez te lata zawsze swoją pomocą modlitwy nasze niech poniosą Twoje błogosławieństwa ku niebu. Świętujemy wiernie, Panie, tylko z Tobą. Jubileusz świętujemy dziś Kościoła Świętego Brata Ta Alberta. Wielkości wszyscy razem z Tobą, Panie, Ty zawsze jesteś obok. Jesteś przy nas każdego dnia, Twoja łaska nas obdarza. Święty brat Albert nas prowadzi, w Twoje ręce oddajemy się. Jubileusz świętujemy dziś Kościoła Świętego Brata Ta Alberta. Wielkości wszyscy razem z Tobą, Panie, Ty zawsze jesteś obok.